Dzień dobry widzowie! Tak, was nic więcej nie ominęło, to jest pierwszy odcinek na tym kanale. Więc zostawcie koniecznie suba, dzwoneczek i inne rzeczy, łapkę w górę. To jest pierwszy odcinek z tego kanału, więc subskrybuj. Yy, I dzisiaj robimy wielkie wejście na YouTube. Yy, I będziemy robić właśnie, jak się domyśliliście pewnie już, yy, yy, normalnie będziemy stawać sobie tutaj T N T, dobra, stawać, ale będziemy robić wielkie wybuchy. Yy, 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 yy. Kurczę, kurczę, kurczę. I dobra, teraz
Tymek, co ty robisz?
No teraz nagrywam filmik z wejściem na YouTube. Yy.
Okej.
O, widzę ciebie, chyba mnie śledzisz. Dobrze, widzowie, ten filmik będzie trwał dwie minutki, czyli niedługo się kończy nawet. Widzowie, jak mówicie, to jest Jacek, to wpadajcie na jego kanał, możecie też go subskrybować, ale przede wszystkim subskrybujcie mnie, bo u mnie będą super rzeczy. Będę, będę starał się nagrywać może tak dziesięć, może nie, no nawet więcej, minutowe odcinki. Więc widzowie, wpadajcie na ten kanalik. No i właśnie, widzowie, zapomniałam powiedzieć, że tutaj niektóre itemy można zebrać właśnie fajne. Na przykład diaksy znalazłem, Jacek. Chciałbyś diaksy? Am, albo emeraldy? Raz. Tu jest emerald. Jest zawsze w jednej rudzie. Dobrze, widzowie. Yy, ja się z wami będę żegnał. Elo!